O dramaturgii w dzisiejszym meczu. E, ostateczny wynik jeden do jednego, który delikatnie mówiąc nie zadowala nas e, na początku tego sezonu.
Oczywiście, że nas nie zadowala. Już nie mówiąc o tym, że nie graliśmy na pełni swoich możliwości, yy, straciliśmy punkty, to jeszcze no, nie dopisało wam kompletnie szczęście. Takie piłkarskie szczęście. No, dwie chyba poprzeczki, niestrzelony karny, no i przypadkowa bramka, która się nie może na tym poziomie przydarzyć, sprawiła, że remisujemy z Pomorzaninem i tracimy dwa punkty.
Za tydzień e, pierwszy z dwóch wyjazdów. E, nie będą to też e, łatwe mecze. Czy jakieś zmiany e, szykują się w stosunku do dzisiejszego meczu?
No, ciężko coś powiedzieć, w ogóle zobaczymy, kto jest zdrowy, jak wygląda fizycznie i rywalizacja w tygodniu zdecyduje, czy będą jakieś zmiany, czy nie.
E, na początku drugiej połowy zszedł Konrad Kobylarek, to jest jakiś uraz?
Tak, to, jest, to, to było z wynikiem urazu.
Dobra.
A coś poważnego, czy
Najprawdopodobniej stłuczenie, ale myślę, że tak mocne stłuczenie, że no nie pozwoliło mu kontynuować e, tego meczu.
kogoś po tym meczu w ogóle trener by wyróżnił w swoim zespole? Ktoś się dobrze zaprezentował mimo tego wyniku?
Nie, myślę, że tutaj no nie ma kogoś wyróżnić. Straciliśmy punkty i, i naszym obowiązkiem było wygrać dzisiaj, zdobyć trzy punkty, dlatego tutaj nie, nie chcę nikogo wyróżniać.